Daniel.
Nie wiem, kurwa.
Mówię, że idzie.
Zobaczymy później. Jest Daniel tam.
Wiem, mówię.
Czekaj, zawołam go.
Po co?
No,
No zadzwoni w razie czego.
zadzwonię do niego.
Ten sam do siebie mówi. Patrz, wstaje, wstaje. O, idzie.
Ej, odwróć się, siedzimy na ławce. Dobra. No, wyjdź z klatki. No to dawaj. Okej. Ty, co ty robisz, kurwa?
Wiecie, co filmuję go?
Przecież on będzie wiedział, że go filmuję.
Jest najebany, nie będzie pamiętał tego.
Ty, a pamiętasz tamtego na działce? Kurwa, jak ciągle pierdolił tego.
Czego?
No to filmowałeś?
O, szluga ma. Idzie tutaj, Daniel?
Ta idzie odprowadzić psa.
Weź podejdź do niego, spróbuj z nim zagadać.
Tak jest. To spoko.
<laughs> Jeszcze szluga nie umie odpalić.
Kurwa, nie chciałbym być takim Nie chciałbym być takim
Co? To nie pij.
Kurwa. A weź usiądź chwilę, kurwa.
Już siedzę. Co, idzie?
Co?
Idzie Daniel?
No zaraz, odprowadzi psa i idzie.
<laughs> Dalej sam do siebie pierdoli. Dobranoc, ktoś krzyknął jemu.
<laughs>
Też ma z niego polewę. 9, 10. piętro. Patrz, sam do siebie gada.
Kurwa.
Sam sobie odpowiada. Jak cukier.
Nie wiem, chyba do tego kolegi tak.
Co?
Tak.
No wiem.
Ja nawet mogę tutaj ławkę obok niego usiąść.
Co?
Mogę tu usiąść nawet obok i go filmować. Będzie bliżej.
A jak to?
No zobacz. Widzisz?
No.
Słyszałeś? Dziecko? Stary dziad leży.
Jest ciepły. Gdzie jest Daniel?
Nie wiem.
O, kurwa.
Zaraz wyjdzie. Weź łapę, zasłaniasz.
Teraz?
Łapy.
Ty, to weź po tej stronie już.
No to weź suń dupę i przejdź tu.
Jeszcze.
Nie wiem, nie rozumiem go. Jednak to był dobry pomysł, żeby wejść. Jaki ryj, ja pierdolę. Cześć. No. Czekaj, przybliżę, żeby go było widać. Nie wiem. Zapytaj się go. Wstawię to na YouTube'a. Bez beki. Ćpun zadychę. Już 5 minut nagrywam.
Ile możesz nagrywać?
Dużo. Z 500 minut co najmniej.
Aha.
Ty! Młody! Ej ty! Stary, mówię do ciebie! Niech się spojrzy tu, kurwa, na chwilę. Ty! Kurwa! Moher! Na chuj się patrzysz? Spójrz na mnie, kurwa, gdy cię mówię. Fajna czapka. Moher! Moher! Pojara!
Na 10. Dziadek! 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 Hej, dziadek! Się go wjebało.
Ty, gdzie jest Daniel?
Nie wiem, widziałem go, jak on schodzi.
Schodzi.
Chyba tak. Moher! Ej, moher, mówię do ciebie. Spójrz na mnie. Patrz, wstaje. Jebany wstaje zaraz. O nie. Noga założona.
Patrz, jak dzieci się patrzą.
Widzę, jak na idiotę.
Ej, dziadek! Dziadek! Kapsnij!
Idzie.
Dziadek! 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 Maniek! Co jest z tobą? Masz szluga? A wypijesz piwo? Maniuś! Chodź do mnie! Maniuś! Maniuś!
Dobra, gdzie idziemy?
Tutaj.
Po chuj tutaj.
Dziadziu! Powiedz, że masz szluga.
Ja do niego wołam, Majuś, Majuś, a on, co, mówisz do mnie? Masz papierosa? Mam.
Dobra, chodź tak gdzieś.
Tutaj.
Dziadziu!
Tutaj jest dobrze.
Dziadek! Dziadek! Chodź do mnie! Mam piwo dla ciebie! Ale szluga! Daj szluga! Bo ci buty zabiorę!
Suń się gdzieś.
Nie, nie, tutaj masz
No chodź tu!
Czemu? Co?
A weź wstań na chwilę, chcę coś zobaczyć. No wstań na chwilę! Ale się wypierdalasz, wstań na chwilę!
Daj mu.
Zaraz podejdę z portfelem Komenda Stołeczna Policji.
Dawaj, nie właśnie.
Nie.
No dawaj. Ja filmuję, kurwa.
Podejdź z moim
Ja piję,
On nie umie filmować. Ty weź tej podejdź, kurwa. I tak weźmie pizdę.
Kurwa, lepiej ode mnie wyglądasz, kurwa.
No wyglądasz, kurwa, dwa razy lepiej od nas.
No, kurwa.
Maniuś, bo policja przyjedzie.
Nie mam nic, no. Nie rozumiesz mnie.
Weź ten.
Ja ci dam mój portfel, ale dowód to nie jest wszystko, nawet karta kredytowa.
Co jesteś spokojny?
Komenda Wojewódzka Policji w Gdańsku.
Komenda...
Komenda numer 5.
Komenda Stołeczna Policji.
Nie, bo ja speki nie speki nie robię, kurwa.
Dawaj, pizda leci.
Ja speki nie robię.
Dobra, nie.
Maniuś, kryminalni idą.
Jakby Maniek był, o kurwa.
Weź dzwoń do niego. Dawaj. Zapytaj się, gdzie jest, czy jest wolny. Czy ma chęć porobić sobie bekę. Przyszedłby, podszedł.
Jedziu! Jedziu!
Ale zamknij ryj, Grzesiu. Ja dzwonić będę.
No dobra. Tak go filmuję jeszcze.
Jeszcze.
No. Szpila leci z tego. Dobra.